Są my?
Są my.
No to jadymy.
No jademy.
Klamek nie ustawiłem, lusterek nie ustawiłem, wiesz co? Myśmy wyskoczyli jak... Idzie, co?
No, powiem ci.
<laughs> To jest fajne, mi się ten R dziewięćdziesiąt piekielnie podoba.
Ale idą te motory.
To jest piekło, chłopie.
Jeszcze tego tak na fulla nie odkręciłem.
A ja myślę, że co?
<laughs> Nie na tyle.
<laughs> Ja jeszcze, jeszcze nie dotknąłem za bardzo manetki, a już mną tam poszmotryło ze świateł. Ale to jak tu się zmienia biegi, to jest po prostu poezja.
Ale ja tu normalnie bez sprzęgła. I to powiem ci, kiedy chcę.
No ja też. <laughs>
Nawet bez jakiegoś tam, wiesz.
No to ja mówiłem, że tam w tym są, jest świetna ta skrzynia biegów w tych bokserach.
Nawet jak, nawet jak powolutku jadę, to się to.
No, no. Ale ten quick shifter tutaj, powiem ci, coś pięknego. A to jest jakiś taki ten shifter pro, taka lepsza wersja jeszcze, wiesz.
No, no, no.
No chyba, że ta jest jakaś inna, no bo to jest, ten mi mówił, że to jest wersja rejsowa, to prosto z toru tutaj przyjechało. Jeszcze wczoraj na slikach był.
Aha.
Ale manetki ma grzane i tempomat ma, więc <laughs> to jest turystyczno-wyścigowa wersja.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku z serii Chucky Jeździ. Dzisiaj znowu mam możliwość przejechania się motocyklem B M W. Z tym, że dzisiaj, no śmiało mogę powiedzieć, że to jest całkiem inna planeta, a nawet galaktyka w porównaniu do tego, czym jeździłem ostatnio, czyli R osiemnaście. No bo dzisiaj mam możliwość przejechania się motocyklem B M W S tysiąc R R z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli po prostu aktualna poliftowa wersja. Ogólnie to miałem czym innym jeździć dzisiaj, ale że się trafiła taka możliwość, tutaj mnie kolega z salonu Sebastian zapytał, czy no chcę zamiast tego, czym miałem jeździć, przejechać się S tysiąc R R, bo mają go na chwilę, na jakiś krótki czas. Mówię, no to trzeba skorzystać z takiej możliwości i zobaczyć, o co w tym chodzi. To jest ogólnie mój trzeci sportowy motocykl w życiu, w sensie jadę dopiero trzeci raz na sportowym motocyklu. No i to jest taki już prawdziwy sport, tutaj nie ma żadnego udawania, że tam jakaś pozycja inna albo nie wiem, coś takiego. Tutaj to jest z krwi i kości sport. Zresztą nawet ta wersja, na której jadę, to jest taka no praktycznie prosto z toru zdjęta, bo jeszcze miała niedawno sliki założone, z tego co mówił Sebastian. No i biegi mam odwrócone, czyli tutaj mam jedynkę do góry, reszta na dół, czyli trochę się muszę tutaj poprzestawiać podczas tej jazdy, bo jest odwrotnie z tymi biegami, czyli po wyścigowemu. No ale dobra, no co, na początek wiadomo parę danych wam powiem, a później pff, tak mniej więcej <laughs> powiem, o co chodzi, jak mi się jedzie na tym motocyklu, choć no, no umówmy się, no nie sprawdzę tego motocykla tak, jak się powinno go sprawdzić na jakimś torze albo przy jakichś szybszych drogach. Tutaj u nas takich w pobliżu nie ma za bardzo, więc no tyle, ile spróbuję. No i tak jak ostatnio też sobie jadę dzisiaj z kolegą Michałem, a Michał dzisiaj dostał piękną maszynę B M W R dziewięćdziesiąt w wersji Scrambler w pięknym malowaniu, po prostu nam się tak to spodobało od razu, jak go zobaczyliśmy. E, także fajnie, że też Michał sobie może posmakować czegoś innego. No tutaj myślę, że posmakuje ciosu e, z tego boksera. I już mówił tutaj mi przez interkom, że <laughs> jest zaskoczony dosyć, jak fajnie to się zbiera, jakie to żwawe, jak skrzynia chodzi i tak dalej. Także fajnie, że też może się przejechać. A wracając do tego B M W S tysiąc R R, jak sama nazwa wskazuje, mamy tu silnik no około tysiąca, tutaj jest wiadomo dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów sześciennych pojemności. Jest to silnik czterocylindrowy w układzie rzędowym i tutaj bez żadnych kombinacji, to jest taka powiedzmy zwykła czwórka z żadną kombinacją na wale korbowym. Tutaj jest taki podstawowy wał korbowy. Ten silnik dysponuje Nam oferuje ten silnik. Tutaj maksymalne obroty dla tego silnika to jest czternaście tysięcy sześćset. No, czyli ta moc jeszcze tam gdzieś przed końcówką już jest uzyskiwana, no ale wiadomo, że użytecznie będzie trochę mniej tych koni, tak powiedzmy, na, no nie wiem jak to nawet nazwać, na co dzień, jakbyśmy mieli tym jeździć. Ale moment też nie mały, moment obrotowy. Mamy tutaj sto trzynaście niutonometrów maksymalnie. I ten moment jest uzyskiwany przy jedenastu tysiącach, ten moment maksymalny, ale tutaj też B M W zaznacza, że co najmniej sto niutonometrów jest dostępne w zakresie od pięciu i pół tysięcy do czternastu i pół tysięcy obrotów na minutę. No to też nam może pokazywać, że ten motocykl po prostu będzie sprawny, będzie w dużym zakresie miał dosyć duży zapas tego momentu, więc to nie jest tylko tak, że musimy go ciorać samą górą, bo on już nam pojedzie gdzieś od tych właśnie pięciu tysięcy, sześciu tysięcy. Tak jak sobie tu tak jadę, to raczej bym powiedział, że on już no, reaguje praktycznie no, z każdych obrotów, czy to z trzech tysięcy, czy czterech. Wiadomo, że w zależności od zakresu, w jakim jesteś, jesteśmy obrotów, no to ta reakcja będzie albo mocniejsza, albo mniejsza, ale w każdym razie no, motocykl się zbiera praktycznie w każdym momencie. Jeżeli do tych parametrów, czyli do tej maksymalnej mocy i do tego fajnego momentu obrotowego dorzucimy masę tego motocykla, która jest sto dziewięćdziesiąt siedem kilogramów z pełnym zbiornikiem paliwa, no to łatwo się domyśleć, że uzyskujemy naprawdę mocny, szybki, sprawny motocykl. Zbiornik paliwa tutaj ma pojemność szesnaście i pół litra, czyli taki powiedzmy teoretyczny zasięg przy takiej jakiejś zróżnicowanej jeździe powinien być w okolicach dwustu pięćdziesięciu kilometrów. No ale sądzę, że tutaj trochę inaczej się będzie tym motocyklem jeździło i tutaj będzie ciężko uzyskać taki właśnie zasięg. No i tu od razu powiem, że przyjechaliśmy w to samo miejsce co ostatnim B M W, a z tego względu, że no w miarę wam się widoki podobały, więc stwierdziłem, a jak jest fajnie i ładnie i fajne miejsce do kręcenia, bo jest tu dosyć względnie spokojnie. No to nie będę kombinował i sobie w to samo miejsce przyjadę. Fajne ujęcia można tu porobić, dlatego to samo miejsce. Tak, z wyposażenia wam powiem tak na szybkości, co tutaj jest. No Quick Shifter, Quick Shifter Pro, który działa tutaj po prostu perfekcyjnie. Super, płynnie, mięciutko. Co tu tutaj mamy? No ta wersja akurat jest trochę bogatsza, niby wyścigowa, ale jednak bogatsza, czyli mamy tutaj manetkę grzaną, mamy tutaj tempomat, <laughs> także możemy sobie go na wycieczkę wziąć, a czemu by nie. No mamy tutaj tryby jazdy łącznie z tym race i to są tak, e, mamy Rain, Road, Dynamic i Race, czyli takie cztery tryby, a jak mamy jeszcze, e, Race Pro, Dokupiony pakiet to jeszcze tutaj się nam otwierają dodatkowe tryby z kontrolą trakcji dynamiczną, to znaczy kontrola dynamiczna trakcji, czyli to D C T jest dostępne w podstawie, ale później się nam jeszcze dodatkowe opcje otwierają, jak sobie ten lepszy pakiet weźmiemy. I tu jeszcze taka opcja jest, e, zawieszenie regulowane elektronicznie, ale tylko e, to jest D D C się to nazywa i to kontroluje nam tutaj mm, kompresję i tutaj zdaje się w dziesięć milisekund tutaj reaguje. No tak jak widzicie, mam dzisiaj prawilny ubiór na takiego super sporta. Nie no, śmieję się oczywiście, nie no, ale dzisiaj się tylko chciałem przejechać w formie takiej, powiedzmy, ciekawostki, a nie tu żadne jakieś e, <clears throat> sprawdzania, testowania wielkie. Ale o pozycji chciałem powiedzieć. No jaka może być pozycja na motocyklu stricte sportowym? Wiadomo, tyłek dosyć wysoko, kanapa na poziomie osiemset dwadzieścia cztery milimetry. No i wszystko ułożone tak, że nas spycha do przodu, do kierownicy. Wiadomo, da się tym jechać z podniesioną głową i lekko plecami uniesionymi do góry. To jest mniej więcej taka pozycja, jak sobie jedziemy tak, no, na luzie, turystycznie. No a wiadomo, jakbyśmy się chcieli poskładać, no to pupkę możemy do tyłu sobie dosunąć. No i położyć się maksymalnie na baku. Wszystko tutaj nam kierownica to umożliwia. Wychylanie, no po to to jest, wiadoma sprawa. Kładziemy się na tym baku. Za owiewkę się możemy schować, nie jest jakaś wielka, no ale widocznie e, taka jest wystarczająca. Nie znam się na motocyklach sportowych. <laughs> Myślę, że więcej nie potrzeba. No w każdym razie no taka pozycja, no tu chyba nie będę jakoś opowiadał, czy jest ona wygodna, czy nie. No na razie było fajnie, no ale przejechałem dopiero tam parę dziesiąt kilometrów. E, nie było jakoś źle, ale na pewno po jakimś dłuższym czasie pewnie bym odczuł. E, moje plecy by pewnie to odczuły. Chociaż nie wiem, bo nigdy nie miałem na dłuższy czas sporta, więc się tu jakoś bardzo nie będę na ten temat wypowiadał. Jest tak jak widzicie, można jechać tak, ale wiadomo, że domyślnie przy złożeniu powinniśmy się ułożyć w ten sposób. No zależy kto jaki ma wzrost, no ja mam metr siedemdziesiąt sześć, no mi to pasuje tu tak ogólnie, no fajnie tu jest. Dosyć ciekawie się tu zasiada w motocykl, nie tak jakby na, tylko w, instalowujemy się do motocykla, dosyć fajnie jesteśmy z nim złączeni, także dosyć pewnie się tutaj na tym czujemy. No kierownica, tak jak widzicie, schodząca w dół i w naszą stronę, wiadomo, sportowe ułożenie nadgarstków, także no po prostu pozycja jak na sportowy motocykl e, przypada.
No powiem wam, że po łukach, no i na dużych prędkościach, no to się prowadzi po prostu pięknie, tak jak właśnie sobie to wyobrażałem, że do tego jest to stworzone. Duża prędkość, duże łuki, to idzie jak przyklejone, po prostu piękna sprawa. No, ale cała frajda jest, jak zaczynasz odkręcać i ty, no i teraz tak, powiem ci, że to jest przepaść, jak ten motocykl się prowadzi w takim szybkim łuku, a jak jadę jakimś tam swoim, albo jakimś małym motocyklem, jakimś nakedem, no to to jest po prostu łopie przepaść.
No.
Jak to idzie, to idzie jak kurde przyklejone jak poszyna. Powiem ci tak, hamulec pomimo, że kosa, w sensie taki wiesz, wryje ci się w glebę, czujesz to jak go przyciśniesz, ale fajnie go wyczuć.
Tak, no. No. Fajne, no.
Łatwo, łatwo go wyczuwalny, znaczy łatwo go wyczuwamy, nie? Nie jest taki, że od razu tylko paluszek przykładasz i buch, i wiesz, i ci się kładzie w przód. Fajnie, łatwo go wyczuć, a bo tu masz też tą radialną pompę, nie?
Tak. Fajne. Mimo, że to taki mega sport, to da się tym jeździć, no.
Tak. Da się, da się, da się, jak najbardziej się da. Ale ja już tutaj czuję trochę.
A?
No, też ta plecki trochę czuć, ale to nie jest jakaś tragedia, nie? No i co muszę powiedzieć, że faktycznie tu B M W pisało tam na tym, jak tam sobie czytałem opis tego motocykla, nie?
No.
No, że tutaj, wiesz, jest taki fajny zakres momentu obrotowego, od pięciu i pół tysiąca do trzynastu i pół tysiąca masz ponad, znaczy przynajmniej sto newtonometrów cały czas.
No.
I faktycznie ty, kurde, tu wcale nie musisz tego motocykla jakoś kręcić do tak jakoś bardzo.
Tak, żeby szedł.
On, kurczę, do ośmiu, dziewięciu tysięcy idzie jak porąbany, nie? I naprawdę na takie jeżdżenie, takie, gdzie jedziesz normalnie, normalną drogą.
No. Ulicznym, no.
Tak, to jest naprawdę w zupełności wystarczające, tutaj nic nie trzeba kręcić.
Ta góra wi-, wiadomo się otwiera, kurczę, jak wściekła, jak już tam przekroczy sześćdziesiąt tysięcy, to już tam jest w ogóle cuda się dzieją. Ale nie trzeba, po prostu nie trzeba. To już fajnie jedzie w tej dolnej partii. No i ten A B S, A B S Pro tutaj jest, to jego też możesz sobie dostosować, zdaje się. No ale to pewnie wszystko, wiesz, w menu musisz tam pokopać, nie?
Tak, wydaje mi się, że będzie jakieś takie coś jak, e, wiesz, user, czy tam coś takiego, rozwój takie indywidualne i będziesz we wszystko wchodził i wszystko będziesz konfigurował.
Tak. No, raczej tak. No dobra, ja się z wami tutaj pożegnam. Oczywiście podsumowując, motocykl świetny, motocykl dobrze wyglądający według mnie. E, oczywiście jeździ się fantastycznie. A z tym, że mówię, no dla mnie nie do wykorzystania w takich normalnych warunkach. Po prostu no za dużo, za dużo tutaj jest tej <laughs> mocy, tego wszystkiego. Tym można jeździć i delikatnie, ale to raczej nie o to chodzi w sportowym motocyklu, żeby sobie nim tak pyrkać. Da się, bo nie powiem, że nie, bo tutaj wszystko fajnie działa w tym motocyklu i zawieszenie jest dosyć e, spoko, nie jest jakoś mega sztywne czy coś takiego. Ten silnik też jest, łagodnie się wkręca, odkręca, więc tutaj wszystko dzieje się płynnie, hamulec tak samo, więc można sobie i tak pyrkać, no ale tak jak mówię, no chyba nie o to chodzi w takim sportowym motocyklu. Ja osobiście bardzo chciałbym taki motocykl sprawdzić na torze, wedle moich oczywiście jakichś tam umiejętności by to było, no ale wiecie, o co chodzi, nie? Tam przynajmniej bym mógł e, spokojnie sobie faktycznie ten motocykl odkręcić. No, no też to musiałby być jakiś dosyć spory tor, nie jakiś mały, taki jak byłem. No bo taki motocykl też by się tam trochę męczył, bym na jedynce pewnie wszystko jeździł. To też trochę bez sensu. Więc też to by musiał być dość spory tor. No, ale tam bym się widział na takim motocyklu i bym sobie po prostu próbował sam siebie i ten motocykl, no raczej siebie, no bo motocykl na pewno sobie da radę. <laughs> Bo jednak kawał maszyny jest, jest to jakby nie patrzeć jakiś superbike i tak dalej. Zresztą nawet wahacz tylny ma aluminiowy W S B K, czyli World Superbike. <laughs> No w ogóle tu aluminiowa rama i tak dalej, wiadoma sprawa. Lekkie, zwinne i sprawne. Ten silnik naprawdę tutaj daje radę. No ale co ma nie dawać rady, no ma tego, tych parametrów dosyć. A nawet ja go nie użyłem za bardzo. No troszkę może, gdzie niegdzie. No dobra, mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym odcinku. Tymczasem was pozdrawiam, do zobaczenia. Hej! Piękny motocykl jest ten R dziewięćdziesiąt. Znaczy oba te, oba te dzisiejsze nasze są po prostu piękne.
W malowaniu. Nie, ale B, B M, twoja S tysiąc R R to ja się zakochałem.
<laughs> Michał się zakochał.
Licznie wygląda.
To znaczy ja to, no tak, one są piękne, tylko jakbym miał wybrać jeden motocykl na codzienną, to bym wolał tego R dziewięćdziesiąt.
Tak. Tak. Na takie dojazdy do pracy, gdzieś krótka wycieczka, tak na relaks, żeby też trochę, nie wiem, jak się go odkręci, to naprawdę się uśmiech pojawia na twarzy, więc nic, nic tu nie brakuje.
Tak, tak. No dokładnie, dokładnie. No, o to chodzi.